Fani Rolnik szuka żony niedawno byli świadkami potężnej kłótni Kamili z kawalerami, których do siebie zaprosiła. Do tej pory nie było jednak wiadomo, czym była sytuacja spoza kamery, o której mówili uczestnicy. Trzymajcie się mocno, bo czegoś takiego jeszcze nie czytaliście. Rolnik szuka żony powoli wkracza w etap, w którym tytułowi bohaterowie będą musieli dokonać ostatecznego wyboru. W gospodarstwach Kamila i Krzysztofa już zrobiło się pusto, bo każdy z panów został z jedną uczestniczką, a najdalej od finału wydaje się na razie Stanisław, który nie potrafi wskazać nawet faworytki. Kamila i Elżbieta nadal mają u boku po dwóch kawalerów. Ósma edycja Rolnik szuka żony do tej pory była uciechą dla panów i paliwem dla komentujących, którzy co tydzień ganili uczestników za kolejne przewinienia. Okazuje się jednak, że show T V P bywa też dla nich źródłem zaskoczeń, bo trudno chyba o bardziej osobliwą historię niż ta, którą zaraz przeczytacie. Całkiem niedawno Kamila, czyli królowa pieczarek z programu, odesłała do domu jednego z kandydatów, z którym podobno nie czuła głębszej więzi. Sam Janek wydawał się tym rozczarowany, jednak zaakceptował jej decyzję. Nie było jednak jasne, co między nimi zaszło, bo wspomniano tylko o sytuacji spoza kamer, przez którą rolniczka miała do mężczyzny wyraźny żal. Teraz w końcu dowiadujemy się, o co chodzi, a wszystko dzięki śledztwu Super Expressu. Okazuje się, że kością niezgody między królową pieczarek a Jankiem stała się mucha. Mało tego. Owad okazał się na tyle krnąbrny, że trafił Kamilę w oko, a drugi z panów, z którym wtedy rozmawiała rolniczka, miał się poczuć zlekceważony i wyniósł się do innego pokoju. Adam poruszył temat tego, że chciałby mnie bliżej poznać. W tej chwili podszedł Janek, który z rąk wypuścił mi muchę w twarz, która trafiła mnie w oko, odwróciłam głowę i zwróciłam mu uwagę. Adam poczuł się zlekceważony i poszedł obrażony do innego pokoju, nie chcąc kontynuować rozmowy, żaliła się Kamila w internetowym komentarzu, którego treść cytuje tabloid.
To nie koniec historii, bo okazuje się, że rzeczony owad, którym Janek poszczuł Kamilę, trafił w jego ręce. W toalecie. Nie do końca rozumiemy, w jakim celu zabrał muchę za sobą i co właściwie chciał w ten sposób osiągnąć, no ale najwyraźniej się nie udało. Dziennik tłumaczy jego kłopotliwe położenie następująco, kropka Wyszedłem do toalety i złapałem muchę. Wracając, usiadłem między Kamilą i Tomkiem i tę muchę wypuściłem. I było wielkie przerażenie ze strony Kamili. Tylko otworzyłem rękę. Nic nie powiedziałem słowem, bronił się Janek. Czy napuszczanie muchy na potencjalną partnerkę to dobry sposób na scementowanie romantycznej relacji? My nie wiemy, ale dziennik zapytał o to Marka z trzem edycji show, który mówi, że w sumie to nie kropka a muchy. Wielkie rzeczy. To normalne, że są w gospodarstwie. Mi one pomogły, bo po programie poznałem naprawdę fajną dziewczynę. Ale, żeby nie było. Co to za końskie zaloty z wymuchy złapanej w toalecie? Tak się nie robi, poucza go rolnik i dodaje, wcale się nie dziwię Kamili, że się wkurzyła. Z kobietami trzeba delikatniej. Ostatecznie ten przedziwny pomysł kosztował go miejsce w programie. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo Kamila i Janek mają podobno kontakt do dziś i zdarza im się żartować ze wspomnianego incydentu. Niestety, przez złośliwego insekta z tej mąki chleba już nie będzie. Mucha nie zdecydowała się zabrać głosu w sprawie.